Siemanko mordeczki, kurwa, nostale, kolejny odcinek z tej strony ja, czyli Kali. I jak widzicie, towarzyszy nam kurwa niezła ekipa remontowa, kurwa ekipa pierdolnięcia po lewej stronie moje kurwa spod mojego skrzydła, a po mojej prawej
Ja i moja czadowa ekipa nostalowa.
kurwa najlepsza ekipa na niemieckim serwerze. Możecie zapytać, kurwa Paweł, co ty robisz na niemieckim serwerze? Ja wam powiem, jebać to Polskę, kurwa, moja noga więcej tam nie powstanie, chyba żeby <laughs> oczywiście postrzelać fajerwerkami z Norbercikiem, a jak żeby inaczej. Myślę, a jeszcze zanim zaczniemy oczywiście, kurwa, pa co tutaj, zostaw subika, przypierdol w dzwona, mordeczko, łapeczkę w górę też zostaw. No więc co, myślę, że można rozpoczynać. Co tam, Bartoś, myślisz, że lecimy z kurwą?
Kurwa, Paweł, laguje ci.
No to lecimy, kurwa. Jazda.
Kurwa, lecimy szybko. Szybko.
Kurwa, co się dzieje?
Napierdalamy, Paweł.
Patrzcie. Jo pierdolę.
Pierdalała.
Skile, skile.
Ile fabry... Ale ja na pizdę jest walony.
Kurwa.
Szybko, szybko.
Możliwe, że poniosą kurwa ofiary tutaj. Swoje będą. Ale kurwa się nie poddamy.
Rekord.
Mana mi się kończy. Bartek, jak u ciebie? No i kurwa, mamy wygranko.
Ojej.
Essa jebana jajuwa, kurwa.
Umarł.
Alt plus P normalnie puszczone.
Kurwo, jebać cię.
Siemano, kurwa. Ja pierdolę.
Żegnam. Również.
Normalnie tańczonko, kurwa, na koniec. Jak widzicie, z nami kurwa nie ma żartów. Otaku_No_Oppai, najlepsza rodzina na niemieckim serwerze Ancelloan. Jeżeli chcesz wejść pod nasze skrzydła, serdecznie zapraszam. A na dzisiaj to już koniec w tym filmiku. Pamiętaj, kurwa mordeczko, o subiku, łapeczkę przypierdol, a dzwona to już nawet nie muszę mówić, bo to wiadomo.
Żegnamy serdecznie.
Także żegnamy się z wami i do następnego odcinka. Po!